Jestem takim małym pecikiem i można zdobyć mnie z jajek!
Ej, co to ma być? Ale ty jesteś mały, a zobacz na mnie, ja jestem takim wielkim petem!
Ej, jakbyś takim petem ja chcę, ty pewnie kosztujesz dużo pieniędzy, co?
Nieprawda, wystarczy, że podejdziesz tutaj i zaczniesz dużo jeść, bo ty jesteś bardzo mały, musisz urosnąć, patrz te kuleczki i uwaga, zaraz się będę powiększać.
Ej, faktycznie, a tutaj jest jakiś inny pecik, taki wielki rekin, ja też chcę być wielkim petem, tak, na razie jestem malutkim pieskiem, ale spokojnie, dobra, to ja zacznę sobie zjadać, om niom niom i chwileczkę, patrzcie, jak ja szybko rosnę.
Tak, o to właśnie chodzi, rośnij, żeby być tak wielki jak ten rekinek, bo za chwileczkę możesz być aż taki wielki.
Oho. Ale super, dobra, tata, wiesz co, ja chyba umiem już w to grać, wiem, jak zostać najlepszym petem, będę chyba nawet większy od ciebie.
Co? Jak to większy ode mnie? Nie ma szans, ale spoko, ty na razie jesteś takim małym leszczem, nigdy nie będziesz większy ode mnie.
Jak to nie będę? Zobacz, ile tutaj jest jedzonka, tam jest kolejny pet, tak, to jest świat petów, widzowie, tutaj wszystkie pety normalnie mieszkają.
No pewnie, że tak. I czekaj, ja już jestem mega głodny, zjadłbym sobie jakiegoś peta.
Co? Jak to? Peta jakiegoś? Nie no, na pewno nie mnie, ale zobacz, tata, już się powiększam, jestem takim petem, fajnie, kup mnie za robuxy. <laughs>
No nie, co? Czekaj, za robuxy, o nie, nie pozwolę ci na to, wiesz co, mam mega ochotę na peta i chyba cię teraz zjem!
O! Nie, poczekaj, tata, tam była kostka, widziałeś ją? Nie, ty ją zjadłeś, zostaw mnie!
Am, niam, niam, dawaj mi ciebie, tak, zjadam cię, chodź tu!
O nie, i mnie zjadł mój tata pet. Muszę się bardziej skupić, tylko dlaczego ty jesteś taki niemiły?
Bo ja muszę zostać największym petem, duży pet może być tylko jeden.
O ja, dobra, tu jest tyle jedzonka, że na pewno się powiększę, a gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Nie powiem ci, bo teraz się powiększam i za chwileczkę jak mnie zobaczysz, będę taki wielki.
Ej, ja cię chyba tam daleko widzę, ale czekaj, jakiś inny pet mnie goni, jakiś kot!
Nie, co to ma być? Albo dobrze, kocie, zjedz tego luczka!
Nie, co ty mówisz? Dlaczego? Dobra, ja teraz mogę tyle farmić tych kuleczek, zobacz, normalnie wszystko mi leci.
Nie ma szans! O, czemu ty się tak powiększasz?
O! Nie no dobra, chwileczkę, ja będę mieć chyba malutki problem, bo za chwilę tutaj jest jakiś inny pet, jakiś wielki.
O tak, i cię zje, o to właśnie chodzi. Ej, chwila, chyba cię widzę, Luczek, jestem przed tobą.
O! Ej, faktycznie, ja ciebie goni jakiś inny pet, pet normalnie ryba. Dobra, ale what, ile tutaj nas jest?
Tak, idę cię zjeść!
O, o.
Wszyscy są więksi od ciebie i cię zjadają!
Nie! O, no i nie, dedłem. Tak jest, teraz jestem takim kotkiem!
No co, pewnie ten kotek będzie teraz większy, będziesz mógł szybciej zdobywać swoją wielkość!
Oho. I tak, bardzo dobrze, zobacz, ile tego zjadam. Am, niam, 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 jestem najlepszym petem.
Nie ma szans, czekaj, ty tutaj jesteś, widzę cię, ale twój pet jest mały, chodź tutaj, zjem cię!
Czekaj, ja cię w ogóle tutaj nie widzę. A, tam jesteś, tylko tutaj stoi jakiś wielki pet, a tutaj jest kostka, wow, ile tych kuleczek tutaj jest.
Chodź tutaj, nie pozwolę ci tego zjeść, całe jedzenie jest dla mnie, słyszysz mnie?
Nie, no nigdy mnie nie dopadniesz, tato pecie, ja cię potem sobie się odegram, zjem cię też.
Co? Jak to ty mnie zjesz w życiu? Ty jesteś taki mały, patrz na mnie, ja już mam 20 tysięcy siły!
O.
Ej, faktycznie, a ja mam tylko 3000. O, i goni cię tamten wielki pet!
No tak, ale on jest mega wolny, a ja jestem szybszy od ciebie i mam ochotę cię zjeść!
O, nie, nie rób tego, proszę. O, nie mam gdzie uciec!
<laughs> To twój koniec, przygotuj się na śmierć!
Nie, proszę, zostaw mnie. O, jestem pod tym drzewem. Co teraz mam zrobić?
Nie uciekniesz mi, bo jesteś zbyt wolny, a ja jestem szybszy od ciebie!
Nie no, proszę, zostaw mnie, tata, nie zjedz mnie, błagam!
Zjadam cię, chodź tutaj, om niom niom!
Nie, nie rób tego, ała. A teraz jestem znowu petem, ale jakimś innym, takim niebieskim, <laughs> ha, ha, ha.
No co ty cały czas zmieniasz swojego zwierzaka? Nie podoba mi się to!
O nie, nigdy nie będziesz większy ode mnie. W takim razie, żeby być większy od ciebie, muszę sobie coś kupić w sklepie za Robuxy, oho.
Co za robuxy? Co ty tam próbujesz kupić?
Super magnes, ej, to jest takie mocne. Teraz, czy jeżeli będę chodził, to wszystkie kulki będą lecieć do mnie. Czekaj, muszę to sprawdzić. Chodź do tej kuleczki i czekaj. Ten magnesik, czy on tutaj mi działa? Błagam, działaj!
Tak, przecież ty teraz z większej odległości chyba zabierasz te kuleczki.
O, tak, to jest takie mocne. Zobacz, przejdę sobie tędy i wszystko z boku nawet leci.
No nie, ale po co ci ten magnes? Jak i tak cię zjem, bo jestem większy, a to oznacza, że jestem szybszy od ciebie.
Nie no, spokojnie, ja w tym momencie kupię sobie nawet prędkość razy 2. Tak, za 150 robuxów wydam dużo kasy.
No co jeszcze ty to wydajesz?
Uhu.
Serio? To jest zbyt mocne.
Ej, tak, mogę sobie kupić jeszcze, ale to za chwileczkę. Dobra, jestem ciekawy w sumie, czy mogę kupić sobie prędkość razy 2 znowu za 200 robuxów, czy to się mi się zestakuje.
No nie, ty będziesz przecież taki szybki, za chwileczkę będziesz szybszy od każdego.
I bardzo dobrze, wiesz co, ja sobie jeszcze tutaj zobaczę coś w sklepie i czekaj, tutaj coś mi się wydaje, że można kupić na przykład eliksir wielkości, więc kupię sobie za 75 robuxów, znaczy 100, bo to jest scam.
No co? <laughs> Haha, ale dobra, wiesz co, ja już cię tak powiększam. Czekaj, ja też coś muszę kupić za robuxy, może dodatkową wielkość.
Co? Nie kupuj wielkości, a ja teraz dostaję tak dużo tego, tak, ten eliksir daje mi razy 2 wielkości, już mam 9000, ty, a mogę sobie zjeść na przykład tych początkujących ziomeczków.
Tak to naprawdę, ale wiesz co, Luczek, ja jestem kolegą z największym petem i zaraz cię zjemy.
Czekaj, widzę was, wy jesteście tam w oddali, ej, no weź nie bądź taki.
O tak, to jest mój fan i teraz postanowiliśmy cię zjeść. Tak, nie przeżyjesz tego.
No co, te pety się na mnie wzięły? Nie no, nie róbcie tego, tamci mają ochronę. Ale ja spróbuję zjeść na przykład tego pecika, tak jest, muszę się szybciej powiększyć, patrz w ogóle ile ja mam.
Wow, to jest bardzo dużo i ty jesteś jeszcze mega wielki i szybki.
Uhu. Tak.
Co jest? Nie możesz tak szybko rosnąć.
I bardzo dobrze, zobacz, w tym momencie zjadam tego peta, am niam niam, jestem znowu większy.
No co? Jak ty się powiększasz?
Ho, ho.
To jest niemożliwe. O, zaraz cię zjemy. Ja jestem kumplem z największym petem. Nie przeżyjesz tego.
Ej, ty masz tylko 46 wielkości, tata, ta, spokojnie, tutaj pecik za chwilę zbierze te wszystkie kuleczki z dołu i będę mega wielki.
Ale zobacz tutaj na tego wielkiego peta obok.
Niam, om, niam.
Pecie, musimy zabić Luczka.
Ha!
Słyszysz mnie? Jesteśmy kumplami, nie?
Nie no, on cię nie posłucha, ja w tym momencie zobacz ile tutaj mam pecików, am niam niam, jeden zjedzony i robię się coraz większym petem.
Nie, czekaj, czemu Czy ty masz właśnie 50 tysięcy wielkości i zaraz zjadasz kolejnego peta?
Am, Tak jest, am niam niam, zjedzony, teraz tutaj, am niam niam, zjedzony, ty, zobacz, jak ja szybko rosnę.
No co? Czekaj, czy ty w takim razie jesteś większy ode mnie? O nie, jaki ty jesteś ogromny!
O. Ej, bardzo dobrze, zjem jeszcze raz tą zuzę tutaj, am niam niam, ty peciku, i teraz zjem ciebie.
O nie, nie pozwolę ci na to, czekaj chwilę, bo ja teraz się powiększę i kupię większy rozmiar, patrz na to, jaki teraz jestem duży. Ale czekaj, ty dalej jesteś większy ode mnie.
Pa, to było takie słabe, dobra, am niam niam, zjadam cię, tata.
Nie, nie rób tego, co ty zrobiłeś!
Ho, ho, ho. I bardzo dobrze, teraz jestem naprawdę wielkim petem i mam 130 wielkości. Tutaj jest jakiś inny pet, siema mordeczko, też jesteś niebieski, to jesteś spoko.
O, jaki ty jesteś duży, ale Luczek, patrz na mnie, ja też się powiększam i teraz jestem większy od ciebie!
Co? Jak ty tak zrobiłeś? Nie!
Dawaj, muszę cię zjeść, chodź tu, leszczu!
Zostaw mnie, czemu ty jesteś taki szybki?
O tak, chodź tutaj, teraz cię tak zjem, nie ma szans, że mnie przegonisz!
Nie, proszę, nie rób tego, ja zbierałem to długo!
Tak, chodź tu, mniom, mniom, jestem taki duży!
O! No nie, muszę przeżyć za 80 robuxów i ten pipek mnie zjada ciągle, nie mogę być takim biednym petem!
Ho, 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 i co? Ja jestem taki dobry, a ty taki mały!
O. No nie, dobra, w tym momencie się wkurzyłem. Koniec tego, teraz będę naprawdę najlepszym petem. Kupuję znowu tą prędkość, żeby być mega szybkim i zobacz, jak ja cisnę!
Co, ty jesteś szybszy? Nie ma opcji, ja też jestem szybki, wiesz o tym i zjadam tyle rzeczy. Nie ma szans, że będziesz większym petem ode mnie!
A właśnie, że będę, bo teraz zbieram sobie wszystkie nagrody, które powinienem zebrać wcześniej. Czekaj, mam jeszcze koło fortuny, za chwilę cię pokonam.
Nie ma szans, ty jesteś taki słaby!
O.
Ja jak już ciebie zjadłem, to nie ma szans, że będziesz większy ode mnie. Już jestem taki duży.
O nie, dobra, w takim razie kupię sobie rozmiar razy 2 za 150 robuxów.
Co? Czekaj, słyszałem to! Rozmiar razy dwa, przecież ty będziesz prawie tak wielki jak ja!
O. Muszę być najlepszy na tym serwerze, bo jestem na razie trzeci. Muszę zjeść tego typka, który jest rekinkiem.
No co? Nie, nie ma szans, to jest mój kumpel, nie jedz go!
Ha, ha, ha. Am niam niam, rekinie, sorry, ale teraz będziesz leżeć, bo cię zjem, am niam niam i uwaga, tak jest, mam milion wielkości, jestem najlepszym petem.
Co ty zrobiłeś? Czemu ty jesteś taki duży?
I bardzo dobrze, czekaj chwileczkę, tu jest jeszcze kolejny, om niam niam, nie ruszasz się, to cię zjem, peciku, tak jest.
No co? Ty jesteś ogromny, a ja mam tak mało wielkości. Nie, nie pozwolę ci na to, ja muszę być większy od ciebie!
Chodź tutaj, pecie, ty czerwony piesku, zaraz cię zjem.
Nie, nie ma szans, czekaj chwilę, teraz właśnie się powiększam razy dwa i jestem większy od ciebie!
Ha, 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 ha. Nie! No nie, no to Pipek jest przesada, czemu ty tyle robuxów wydajesz?
Hehehe, bo muszę być największym petem, powiedziałem ci na początku, że nie pozwolę być ci większy ode mnie, dlatego teraz zjadam cię w tej chwili!
No... Nie, błagam, czekaj, było dobrze, że mam tą szybkość kupioną, widzowie, ja naprawdę chyba nie dam rady więcej.
Ja też mam tą szybkość kupioną, zobacz, jesteśmy tak samo szybcy i to oznacza, że cię zaraz dogonię!
No nie, naprawdę zaraz Pimpek mnie może zjeść, a ja już nie chcę wydawać tyle robuxów, czemu nie?
Tak, to jest twój koniec, om niom niom, zjadam cię, chodź tu, leszczu!
Nie! O! No nie! Dobra, w tym momencie kupię revive'a i to już jest koniec, naprawdę, Pimpek. Teraz wydam na ostatnie moje robuxy, żeby być lepszy od ciebie.
Nie ma takiej opcji, wiesz dlaczego?
O.
Bo ja już jestem największym petem, nie da się mieć więcej siły niż ja!
A właśnie, że da, dobra, w tym momencie kupuję znowu prędkość i kupię znowu rozmiar razy dwa, widzowie, już wydałem tyle robuxów.
No co, jak to znowu prędkość i rozmiar, ty leszczu, chodź tu, zjem cię jeszcze raz!
O nie, dobra, kupuję w tym momencie wielkość i będę mieć 6 milionów, tak, uwaga, biorę to i tak jest, <laughs> ha, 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 chodź tutaj.
Ej, co to ma być? To oszukujesz, nie, zostaw mnie!
I bardzo dobrze, teraz cię zjem, chodź tutaj.
Nie, proszę, nie rób tego, ja jestem niewinny, czemu chcesz zjeść swojego tatę?
O tak, am niam niam, uwaga i w tym momencie cię zjadam, tak, mam 10 milionów, jestem największym petem, a tutaj są wszędzie takie malutkie w oddali.
Nie, nie pozwolę ci na to, zaraz kupię 2 razy wielkości, tylko czekaj chwilę!
A widzę cię, nie no, znowu się odrodziłeś, dobra, w takim razie am niam niam, zjadam cię znowu.
Nie, co ty zrobiłeś? Prawie miałem już 2 razy wielkości!
Hahaha. I bardzo dobrze, i co, gdzie teraz jesteś, ty malutki pecie? Ja jestem chyba największy, co?
O nie, Luczek, jestem przed tobą, widzisz mnie tutaj, taki malutki pecik, zjadam troszkę jedzonka!
Puh. Ej, widzę cię, przybliżyłem sobie kamerę i tak sobie tutaj latasz, nie ruszaj się, bo ty jesteś śmieszny.
No co, nie śmiej się ze mnie, ja nie jestem taki mały, jak ci się wydaje, byłem prawie większy od ciebie!
Nie no, ja cię widzę, ale wiesz co, Pimpek, największy pet może być tylko jeden, am niam niam! Ha ha ha.
Nie, co ty robisz? O!